Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Hurcio, a dzisiaj porozmawiamy sobie na dość kontrowersyjny temat wśród fandomu My Little Pony, a mianowicie o przemianie Sunny w Alicorna. Generalnie jeżeli chodzi o moją opinię na temat alicornizacji Sunny, to jest ona bardzo pozytywna. Uważam, że w filmie idealnie jest to pokazane. Jest to pewnego rodzaju nagroda dla Sunny za to, co przeszła, ale także prawdopodobnie troszeczkę taka nagroda też za to, że posłuchała się ojca i poszła w jego ślady, że cały czas tata jej powtarzał, że kiedyś jej się to uda i tak dalej, i tak dalej. Także według mnie zalikornizowanie Sunny było czymś dobrym. Generalnie w filmie wiemy, jak to się wydarzyło, prawda? Sunny doszła do tego, że hej, to nie kryształy są najważniejsze, tylko to my wszyscy razem musimy być razem. Wszyscy razem musimy być razem. Świetnie, Hurcio. No, ale wszyscy razem musimy się połączyć, tak? I bum, kryształy nagle się aktywowały same z siebie i zrobiły z Sunny Alicorna. Tylko czy na pewno jest to zmiana permanentna? Mieliśmy już wcześniej do czynienia z alicornizacją Twilight, prawda? W sezonie trzecim, w generacji czwartej. I tam wyglądało to nieco inaczej. Również była magia i tak dalej, i tak dalej, ale jak Twilight się pojawiła już po alicornizacji, to miała skrzydła i róg tego samego koloru co ciało, prawda? Czyli one wyglądały na część po prostu jej ciała. I tak już to zostało. Natomiast u Sunny możemy dostrzec, że jej róg i skrzydła są złote i takie przezroczyste, czyli wyglądałoby tak, jakby one były magiczne. Także wokół tego stało się bardzo dużo dyskusji i bardzo dużo osób generalnie mówi, że e, to raczej niepermanentne, a niektórzy mówią, nie, no to na pewno permanentne. I w tym momencie chciałbym zdementować wszystkie ploty. Według mnie, i jest to na dziewięćdziesiąt procent pewne, Sunny nie jest permanentnie przemieniona w Alicorna. Gdyby to miało być permanentne, to na pewno ten skrzydła i róg byłyby takie jak jej ciało i tak dalej, i tak dalej. Do tego Imalu kiedyś na jednej z prezentacji gdzieś na którymś z Ponymitów pokazała koncepty, w której to Sunny jest Alicornem. I wywołało to potężną y, rozkminę wśród broniaków. No hej, a tutaj ona jest generalnie y, w całości i ma normalne skrzydła i róg, wo, wo, wo. I, y, i Malu od razu zdementowała to i powiedziała, że to są tylko jej wyobrażenia, jak Sunny mogłaby wyglądać jako alicorn. Także na dziewięćdziesiąt procent Sunny nie jest permanentnym alicornem. Te moce, nie wiem, czy będą jej się odpalały w niektórych momentach filmu, serialu, czy jak to wszystko będzie wyglądało, ale na pewno nie jest to permanentna zmiana. Dodatkowo jakiś czas temu na Amazonie pojawiła się książka w preorderze Easter Egg Surprise, która ma się pojawić w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i tam na okładce widzimy wszystkie kucyki i Sunny ma, y, zmiany w grzywie, czyli ma te takie kolorowe jakby pasemka, tylko że nie ma ani rogu, ani skrzydeł, więc prawdopodobnie ten design, y, zostanie z nią, tylko po prostu będzie bez tego rogu i bez skrzydeł. Także dementując wszystkie ploty, na dziewięćdziesiąt procent Sunny nie jest permanentnym alicornem, jest to jej pewnie jakaś moc, która będzie się odpalała, nie wiem, pójdzie przeżyć przyjaźń gdzieś dalej w Equestrii, kucyki jej nie będą wierzyć, o co chodzi i w ogóle jakiś tam random kucyk przychodzi, boom, alicornizacja, siema, siema, magia, wiecie, już mi wierzycie, nie? To myślę, że coś w ten, w ten deseń będzie. No i to by było na tyle na ten odcinek. Dajcie znać, czy wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajka, czas subika i do usłyszenia już niedługo w przyszłych materiałach. Cześć, cześć!